Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej prezentacji, podczas której przedstawię Państwu model analizy B I A wykorzystywany w narzędziu Assurance C M, które zostało przygotowane przez firmę Sungard. Assurance C M jest narzędziem do tworzenia i zarządzania planami z obszaru ciągłości działania. Jednocześnie moduł oceny umożliwia dokonanie analizy B I A. Zastosowana w Assurance C M, mo-, zastosowany w Assurance C M model analizy B I A odpowiada najlepszym praktykom wykorzystywanym przez największe firmy na świecie. Sungard bardzo aktywnie współpracuje ze swoimi klientami w zakresie spełniania oczekiwań nowych klientów, ale jednocześnie w zakresie wyznaczania nowych standardów w obszarze ciągłości działania. Zaproponowany przez Sungard model analizy B I A został nazwany Grid Average. Grid Average bierze pod uwagę nie tylko wyniki oceny dokonanej przez użytkowników. Ponadto w zakresie dokonanej oceny bierze przede wszystkim pod uwagę wagę poszczególnych wpływów w analizie B I A, a także wagę poszczególnych interwałów czasowych. Należy bowiem zwrócić uwagę, że często popełnia się błąd, iż nie dokonuje się mierzenia wagi odpowiednich wpływów. Na przykład w naszym przypadku zdecydowanie największą wagą będzie oczywiście, największym wpływem będzie oczywiście utrata wizerunku, z kolei najmniej istotnym wpływem będzie oczywiście wpływ na środowisko. Dzięki możliwości zmiany danych wag mamy możliwość określenia, który z danych wpływów jest ważny dla danego procesu i dlatego ocena jest przeprowadzana w sposób bardziej szczegółowy i odpowiada bardziej naszym realiom oraz przygotowanej przez nas metody, oraz przygotowanej przez nas metodyce. Tak jak to wskazałem, mamy możliwość określenia wag poszczególnych wpływów, czyli wpływu na powstanie straty finansowej, utraty wizerunku, relacji z klientem, naruszenia przepisów prawa i wpływu na środowisko. Podobnie mamy do dyspozycji możliwość określenia, określenia wag dla poszczególnych interwałów. W naszym przypadku widać to bardzo wyraźnie, że zdecydowanie waga danego interwału wzrasta od ósme, od ośmiu godzin wzwyż. Dlatego nasz proces będzie szczególnie istotny, jeśli jego nasz proces będzie szczególnie narażony na, na straty w przypadku, gdy zostanie on zakłócony na dłużej niż osiem godzin. W przypadku, gdy zostaną określone już odpowiednie wpływy, odpowiednie interwały, a także wagi dla tych czynników, możemy przejść już do konkretnego określania naszego modelu. W kolejnym kroku mamy oczywiście możliwość mapowania naszego modelu.
Na tym etapie przede wszystkim wskazujemy, jakie wskaźniki, jakie skale będą odpowiadały poszczególnym warunkom krytyczności. Zaproponowana została określona skala w zakresie wartości, odpowiadająca procentowo odpowiednim zakresom, a także mamy możliwość na tym etapie zdefiniowania odpowiednich wskaźników R T O. Załóżmy bowiem, iż, iż R T O dla dwóch godzin powinno zostać już zidentyfikowane jako wartość krytyczna. Podobnie mamy możliwość czynienia tego z pozostałymi czynnikami. Bardzo ważne tutaj jest wskazanie, iż samo, samo wykorzystywanie modelu polega przede wszystkim na tym, iż bierze się pod uwagę nie tylko odpowiednie wskaźniki R T O, nie tylko odpowiednie skale, ale przede wszystkim ważność poszczególnych wpływów bądź też interwałów czasowych. Dzięki temu mamy możliwość przede wszystkim lepszego określenia krytyczności poszczególnych procesów, które bardziej odpowiadają rzeczywistości. Dzięki zastosowanej metodyce mamy oczywiście możliwość wykorzystania danego modelu zaproponowanego przez firmę Sungard, ale jednocześnie nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy wykorzystali narzędzie Assurance do przygotowania własnego modelu, który może być wykorzystywany w naszej organizacji i dostosowany do przyjętego przez nas modelu analizy B I A. Jak Państwo widzicie, zastosowany model oceny B I A w narzędziu Assurance C M jest skuteczny pod tym względem, iż lepiej wskazuje na faktyczne zagrożenia i na faktyczne skutki związane z zakłóceniem poszczególnych procesów krytycznych. Zapraszam również Państwa do zapoznania się z innymi filmami dotyczącymi narzędzi Assurance. Jednocześnie zapraszam do bezpośredniego kontaktu z firmą P B S G, która jest wyłącznym dystrybutorem narzędzi Assurance w Polsce.